Cześć widzowie! Choć większość animacji stworzonych przez należące do Disneya studio Pixar wyróżnia się przede wszystkim bardzo charyzmatycznymi i zapadającymi w pamięć protagonistami, takimi jak chociażby Chudy, Wall-E czy Zygzak McQueen, to ich historie nie miałyby szansy być tak bardzo interesujące, gdyby nie złoczyńcy, przeciwko którym musieli oni wystąpić. Złoczyńcy ci mieli jednak naprawdę przeróżne motywacje oraz charaktery i pomimo iż zwykle i tak kibicujemy przede wszystkim tym dobrym i chcemy, by złole dostali od nich zasłużone manto, to niektórym należało się ono zdecydowanie bardziej niż innym. Wobec tego w dzisiejszym odcinku chciałbym zastanowić się nad tym, kto w uniwersum Disney Pixar najbardziej zasłużył sobie na karę, która go spotkała, a kogo przy nieco dokładniejszej analizie jego działań można byłoby nawet usprawiedliwić, prezentując wam najbardziej ikonicznych złodupców wykreowanych przez to studio w kolejności od najmniej do najbardziej nikczemnego. Zaczynamy! Na samym początku mojej listy chciałbym umieścić postacie, które choć z perspektywy głównych protagonistów niechybnie stanowiły zagrożenie, to moim zdaniem było ono z ich strony całkowicie nieświadome, tak jak miało to miejsce chociażby w przypadku doktora Shermana z Gdzie jest Nemo, Sida Phillipsa z Toy Story czy kontrolującego statek Aksjomat autopilota o nazwie Auto, występującego w filmie Wall-E. Oglądając Gdzie jest Nemo, mamy bowiem oczywiście wrażenie, że doktor Sherman był porywaczem, który zabrał Nemo wolność i uwięził go tak samo jak inne rybki w akwarium w swoim gabinecie dentystycznym, ale musimy mieć na uwadze, że dzieje się tak dlatego, iż oglądamy tę animację z perspektywy tych stworzeń. Sam Sherman nie miał bowiem świadomości, że dla schwytanych przez niego rybek jego działanie jest szkodliwe, a wręcz uważał, że ratuje je tym samym od śmierci, która czekałaby je z dala od rafy. Dodatkowo dbał on o te stworzenia tak, jak potrafił najlepiej, karmiąc je i inwestując w najnowszy sprzęt, by akwarium zawsze było czyste. No i raczej ogólnie miał on szacunek do zwierząt, bo przecież nie możemy oceniać jego zachowania w tym aspekcie na podstawie tego, że chciał przegonić pelikana, który wleciał do jego gabinetu. I tak właściwie jedyną wadą doktora Shermana, która kładzie się trochę cieniem na jego postaci, jest to, iż czasem oddawał on w prezencie jedną z rybek swojej niezrównoważonej siostrzenicy, która jednak choć z perspektywy ryb przez swoje chaotyczne zachowanie mogła stanowić zło wcielone, to w jego opinii była tylko kilkuletnim dzieckiem, które zachowywało się tak, jak przystało na jej wiek. O Sidzie Phillipsie stworzyłem już kiedyś osobny materiał, w którym w kompleksowy sposób starałem się wytłumaczyć wam, dlaczego moim zdaniem wcale nie był on tak naprawdę złą postacią, ale w dużym skrócie mamy tu podobny case co w przypadku doktora Shermana. Mimo wszystko uważam jednak Sida za nieco gorszą osobę, ponieważ choć podobnie jak doktor nie wiedział, że tym co robi krzywdzi swoje zabawki, to jednak niszczył nie tylko swoją własność, ale zdarzało mu się również przeprowadzać różnego rodzaju operacje na lalkach swojej siostry, doprowadzając ją tym samym do płaczu, i robił to z pełną świadomością konsekwencji swoich czynów.
Sid mógł jednak w ten sposób odreagowywać jakiś rodzaj przemocy domowej, której prawdopodobnie doświadczał, bo chyba pochodził on z dosyć przemocowego domu, o czym świadczy zarówno to, że drzwi do jego pokoju były zamykane na naprawdę wiele zamków, jak i to, iż jego pies bał się nawet podejść do jego śpiącego przed telewizorem ojca. Ostatnim antagonistą z pierwszej grupy jest z kolei zawiadujący lotem statku kosmicznego Axiomat robot o nazwie Auto, który w gruncie rzeczy dopuścił się wielu naprawdę niecnych czynów, prawie całkowicie niszcząc chociażby Walliego i wyrzucając go wraz z Ewą do zsypu na kosmiczne śmieci, a także kontrolując prawidłowy przebieg tego całego oszustwa z wysłaniem ludzi w kosmos, które było główną osią fabularną tej animacji i ogólnie z tego powodu powinien znaleźć się w tym rankingu nieco wyżej. Trzeba jednak wziąć pod uwagę to, iż Auto był tak naprawdę jedynie robotem wykonującym rozkazy z dyrektywy A113 zarządzonej wiele lat temu przez prezesa firmy Buy and Large i tak naprawdę nie miał on własnej świadomości, wobec czego ciężko oceniać go negatywnie za czyny, których dopuścił się nie z własnej woli. Skoro więc omówiłem już dla Was tych antagonistów, którzy raczej nie powinni być traktowani jako złole, to teraz czas na dwie postacie, które moim zdaniem faktycznie mogłyby uchodzić już za swego rodzaju nikczemników. Niemniej mimo wszystko ich czyny wcale nie były jeszcze aż tak bardzo karygodne, jak miało to miejsce w przypadku pozostałych. Pierwszym z nich jest Marek Marucha, czyli samochód wyścigowy z serii pod tytułem Auta, który był przeciwnikiem Zygzaka McQueena w zawodach o Puchar Złotego Tłoka i tym samym jednym z antagonistów pierwszej części tej serii. I choć wiele osób nie lubi tej postaci, bo był on nie tylko zarozumiały i egocentryczny, ale również po prostu z pełną premedytacją oszukiwał w zawodach, powodując karambol czy spychając innych z toru, to mi osobiście przypomina on takiego piłkarza jak Gennaro Gattuso, który choć również grał bardzo ostro i często przekraczał granice przepisów, to dziś jest legendą swojego zespołu, a kibice Milanu wciąż z rozrzewnieniem wspominają czasy, gdy trzymał on za jaja środek pola swojej drużyny. I jeżeli ktoś jeszcze nie zrozumiał tego, co mam na myśli, to w tym porównaniu chodzi mi oczywiście o to, że to, iż ktoś jest charakternym sportowcem i za wszelką cenę próbuje zwyciężyć w zawodach, to jeszcze wcale nie oznacza, że jest złym człowiekiem. No, a w tym wypadku złym samochodem. Drugą postacią z tej dwuosobowej grupy jest z kolei Al McQuiggin, czyli właściciel sklepu o nazwie Hala z zabawkami Ala i główny antagonista filmu pod tytułem Toy Story 2. Al podobnie jak Sid oczywiście również nie wiedział, że zabawki mają swoją osobowość i traktował je po prostu jak zwykłe przedmioty, z tym, że on akurat był dużo gorszy od sąsiada Andy'ego, ponieważ okazał się być po prostu złodziejem, który zabrał chudego z wyprzedaży domowej rodziny Davisów, pomimo iż wiedział, że nie jest on na sprzedaż. Było to oczywiście umotywowane perspektywą zarobienia przez niego dużych pieniędzy, które mógł zainkasować na sprzedaży całej kowbojskiej kolekcji do muzeum, ale to jeszcze bardziej pogarsza sprawę, bo dla Ala liczyły się właściwie tylko pieniądze i to na ich podstawie oceniał on ludzi, traktując wszystkich zarabiających mniej od niego bez jakiejkolwiek godności, co udowodnił krzycząc na lotniskową obsługę, że zawartość jego walizki jest więcej warta niż ich roczna wypłata.
I w tym momencie zgrabnie możemy przejść do trzeciej grupy złych postaci uniwersum Disney Pixar, a mianowicie takich, które można już określić jako naprawdę nikczemne z charakteru i prawdopodobnie zdolne do największych okropieństw, ale jednocześnie takie, które de facto albo nie zdołały, albo po prostu nie zdążyły posunąć się do naprawdę najgorszych czynów. Grupę tę otwiera inny, poboczny antagonista z Toy Story 2, a konkretnie śmierdzący Pete, w polskiej wersji językowej znany jako Poszukiwacz. Była to bowiem zabawka z kowbojskiej kolekcji Ala, która w przeciwieństwie do Chudego chciała trafić do muzeum i była w stanie posunąć się właściwie do wszystkiego, by do tego doprowadzić, nie tylko sabotując plan ucieczki swoich domniemanych przyjaciół, ale grożąc również Chudemu śmiercią w momencie, gdy ten go zdekonspirował. Nie był on jednak aż tak zły jak dwaj antagoniści z serii Potwory i Spółka, czyli oczywiście Randal Boggs i Henry Moczyknur. Ci bowiem nie ograniczyli się do bezpośredniego skrzywdzenia zaledwie jednej osoby, a stworzyli całą maszynę do torturowania porywanych przez siebie dzieciaków ze świata ludzi w celu pobierania ich energii. I choć o ile w kwestii nikczemności swoich działań są oni bardzo blisko siebie, o tyle jednak nie stawiałbym między nimi znaku równości, bo Henry Moczyknur, czyli szef firmy Potwory i Spółka, był moim zdaniem nieco mniej zły od swojego jaszczurzego podwładnego. Bo choć jego metody prowadzenia firmy, takie jak właśnie to planowane użycie maszyny tortur czy zsyłanie potworów, które przejrzały jego zamiary na wygnanie, były niemoralne, to jednak robił to po to, by utrzymać rodzinną firmę, która od pokoleń zapewniała przetrwanie całemu społeczeństwu. Tymczasem Randall nie tylko robił to dlatego, iż po prostu sprawiało mu to przyjemność, czy tam dla spełnienia swoich własnych ambicji, ale również poszedł on o krok dalej w kwestii przeszkadzających mu w jego zamiarach potworów i był w stanie najzwyczajniej w świecie zabić Saliego i Majka, do czego najprawdopodobniej by doszło, gdyby nie ich sprytna ucieczka. I choć w tym momencie zostało mi jeszcze do omówienia 7 postaci, które łączy ze sobą to, iż w przeciwieństwie do swoich poprzedników wprowadzili w życie plan, który wymagał od nich czynów określanych przeze mnie jako zło ostateczne, to jednak i tę grupę chciałbym podzielić na jeszcze dwie mniejsze podgrupy. Do pierwszej z nich będą należeć Charles Muntz z animacji pod tytułem Odlot oraz Ernesto de la Cruz z Coco i oddzieliłem ich od pozostałej piątki dlatego, iż choć oni posunęli się w swoim życiu nawet do zabójstwa, to jednak ich czyny miały swoje reperkusje zaledwie w mikroskali. Bo choć Charles Muntz, tropiąc przez 70 lat rzadki okaz ptaka, którego obiecał dostarczyć Narodowemu Towarzystwu Odkrywców i popadając przez to w paranoję, zabił kilka napotkanych na swojej drodze osób, podejrzewając je o próbę przeszkodzenia mu w jego planach, co odbiło się również na Carlu i Russellu, których też kilkukrotnie próbował zabić i to z zimną krwią, to jednak w skali całego świata nie stanowił on jakiegoś dużego zagrożenia.
Tak samo sprawa ma się również z Ernesto de la Cruzem, który choć oczywiście był bezwzględnym nikczemnikiem budującym swoją legendę na piosence zamordowanego przez siebie przyjaciela i będącym w stanie znowu posunąć się do morderstwa w perspektywie groźby ujawnienia jego prawdziwego oblicza, tak jak miało to miejsce w przypadku zdemaskowania go przez Miguela, to ponownie konsekwencje jego działań dla całego świata umarłych były w sumie mikroskopijne, no bo to, że miał dzięki temu dużą chatę i robił fajne imprezki, to nie jest raczej nic groźnego. Tymczasem ostatnia grupa postaci, które zamierzam dla was dzisiaj omówić, to już prawdziwi zbrodniarze, których nikczemna działalność nie ograniczała się do jednego czy dwóch zamordowanych ludzi, a zagrażała bezpieczeństwu właściwie całego przedstawionego nam w danej animacji świata. I tu miałem pewien problem z pierwszą z tych postaci, a mianowicie z Mordu, czyli głównym antagonistą Meridy Walecznej. Był to bowiem książę, który pragnąc posiąść ogromną potęgę, został magicznie przemieniony w żądnego mordu niedźwiedzia i pod jego postacią zamordował nie tylko swoją rodzinę, ale również i dziesiątki czy nawet setki szkockich żołnierzy. I choć pod koniec okazało się, że jego działaniami kierowała właśnie tylko i wyłącznie ta niedźwiedzia natura, a on sam okazał się względnie dobry i sam był jedynie ofiarą klątwy, wobec czego teoretycznie powinienem chyba oceniać go jak robota auto, to zdecydowałem, że nie, bo Mordu nie został tak zaprogramowany od początku, a sam sprowadził na siebie ten los przez swoją żądzę władzy. Zaraz za podium tego niechlubnego rankingu umieściłbym z kolei Misia Tulisia, czyli po prostu dyktatora społeczności zabawek z przedszkola Słoneczko, do którego bohaterowie Toy Story trafili w trzeciej części tej serii. Ogólnie o tym, w jaki sposób doszedł on do władzy i jak udało mu się stworzyć aparat ucisku, któremu przez długi czas nikt nie był w stanie się przeciwstawić, zrobiłem już kiedyś cały osobny odcinek, więc jeśli chcecie posłuchać o tym więcej, to odeślę was do tamtego materiału pod koniec tego filmu, ale ponownie w dużym skrócie, Tuliś był po prostu sprawnym manipulatorem, który dla podtrzymania swojego reżimu dopuszczał się wszelkich możliwych zbrodni, nie tylko łamiąc innym zabawkom psychikę i robiąc im pranie mózgów, ale nawet skazując niektóre z nich na tortury, więzienie oraz śmierć. Tuliś dodatkowo był niesamowicie mściwy i zawistny i nawet w momencie, w którym Chudy wraz z ekipą uratowali mu życie i wydawało się, że będzie to jego przełomowy moment, w którym przejdzie na dobrą stronę, to ostatecznie i tak bez żadnych skrupułów ich zdradził, skazując ich tym samym z pełną premedytacją na śmierć w spalarni odpadów. Na trzecim miejscu znalazł się z kolei główny antagonista drugiej części Aut, czyli Smarc Rychły, a więc bogaty samochodowy baron, który zorganizował światowe Grand Prix właściwie tylko po to, by za sprawą zniszczenia kilku aut jeżdżących na alternatywnym paliwie doprowadzić do odejścia od alternatywnych źródeł energii i powrotu do ropy naftowej, której rynek kontrolował. Smarc Rychły dla nabijania swojej kabzy był więc w stanie dopuścić się naprawdę najokropniejszych przewinień i absolutnie nie liczył się z niczyim życiem, próbując również zniszczyć chociażby Złomka czy Zygzaka McQueena, którzy przejrzeli jego plan, oraz kontrolując światowy zbrodniczy spisek za pomocą podległej mu mafii.
Ostatnie dwie najnikczemniejsze moim zdaniem postaci w uniwersum Disney Pixar pochodzą z tej samej franczyzy, a konkretnie mowa tu o Iniemamocnych. Drugie miejsce w moim rankingu zajmuje bowiem Evelyn Deavor, czyli drugi dyrektor generalny firmy telekomunikacyjnej DevTech i główna antagonistka drugiej części tej serii. Evelyn w imię swojej misji zdelegalizowania superbohaterów pod postacią złoczyńcy znanego jako Ekran Tyran posunęła się bowiem już nie tylko do pojedynczych zabójstw, ale siała terror w całym mieście za sprawą niszczenia budynków zamieszkałych przez cywili, a także kierując w jego stronę ogromny statek, którego kolizja niewątpliwie pochłonęłaby życia kolejnych niewinnych ludzi, gdyby nie udana akcja ratunkowa ze strony rodziny Iniemamocnych i ich przyjaciół. Nie miała ona również żadnych skrupułów, chcąc skazać Elastynę na śmierć za sprawą odcięcia jej dopływu tlenu i szczególnie w tej scenie widać, że robiąc te wszystkie złe rzeczy, była ona wyprana z absolutnie jakichkolwiek emocji. I choć teoretycznie można by się kłócić, że akurat ona miała ku temu osobisty powód, bo jej zemsta na superbohaterach była motywowana śmiercią jej ojca, którego ci kiedyś zawiedli, to jednak nie wydaje mi się, by osobista vendetta mogła usprawiedliwiać właściwie masowe ludobójstwo. No i ostatnim, absolutnie najgorszym złoczyńcą w tym uniwersum, jak się pewnie domyślacie, jest oczywiście Syndrom, czyli główny antagonista pierwszej części Iniemamocnych. Bo choć akurat on być może nie zdążył jeszcze poczynić w mieście takich szkód jak Evelyn, to jednak za sprawą ataku swojego Omnidroida również dokonał naprawdę sporych zniszczeń, które pewnie też pochłonęły życia wielu niewinnych ludzi, a dodatkowo za sprawą programu Kronos zamordował wielu superbohaterów, jak sam twierdził, sprzedawał swoją technologicznie nowatorską broń rządom i terrorystom, torturował i porywał ludzi, nie miał żadnego problemu z ostrzałem rakietowym samolotu, na którego pokładzie były dzieci i nie zależało mu nawet na jego najbliższych współpracownikach. Poza tym Syndroma po prostu ewidentnie jarało bycie złym, a swoje działania usprawiedliwiał nawet nie śmiercią kogoś mu bliskiego spowodowaną indolencją superbohaterów, a tym, że Iniemamocny w przeszłości nie chciał z nim współpracować. Syndrom był więc osobą kompletnie wyprutą z jakiejkolwiek moralności, a do tego okazał się egocentrykiem, który terroryzował miasto, bo tak mu się po prostu podobało i jego zbrodniczych działań na masową skalę nie byłbym chyba w stanie już w absolutnie żaden sposób usprawiedliwić. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tej liście i czy być może rozmieścilibyście te postaci jakoś inaczej, a także wpadajcie na moje pozostałe materiały o bajkach i animacjach, a w szczególności na film tłumaczący, w jaki sposób Tuli zaprowadził swoją dyktaturę w przedszkolu Słoneczko, do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!